Między oddziałem.
Po raz kolejny wyrażamy nasz sprzeciw przeciwko temu, co próbuje się z nami zrobić. Kolejny raz pokazujemy, że się nie poddamy. Jesteśmy tu dziewiąty raz, jak trzeba będzie, będziemy 90. Nasz upór nie ulegnie zmianie. My będziemy cały czas walczyć o swoje miejscowości, o swoje wsie. Nie chcemy dzielnic, nie chcemy miasta. Życie na wsi było naszym celem i celem pozostanie. Niech ci ludzie z tego urzędu to zrozumieją. Im prędzej to zrozumieją, tym lepiej dla nich.
Nie da rady, za głupi są.
Padają pytania, czy jest nas coraz to mniej, czy upadł nas. Nie poddamy się, a jest nas tyle, ile trzeba. Jest środek tygodnia, jest po świętach, ludzie są w pracy. To nie jest niedziela, żeby nas znowu było kilkaset czy ponad 1000. Ta grupa, która jest, wystarczy. Wystarczy do tego, żeby pokazać, że się nie poddamy i że przyjdzie czas, że będzie nas więcej i na pewno wygramy.
Złodzieje! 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 Złodzieje!
Fajniej.
Złodzieje!
No fajniej.
Złodzieje! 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 Złodzieje!
Kochane, kochani, nie wiem, czy wszyscy o tym wiecie, ale zwycięstwo było o jeden krok. Było już bardzo blisko. Osiągnięto porozumienie. 24 marca pani mediatorka miała jechać z propozycją do ministerstwa. Czarnowąsy, Borki, Świerkle, Brzezie, Trzanowice, cały Dobrzeń Mały miały wrócić do gminy. I co? I znowu nas nabrali. Żądamy upublicznienia mediacji. My już to zrobiliśmy. Upublicznijcie te cholerne mediacje!
Kłamczuchy! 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 Kłamczuchy!
I przychodzimy tutaj i będziemy przychodzić przez cały czas, choćby to miało trwać 2-3 lata.
Rządy się zmieniają, prezydenci miast się zmieniają, a my dalej walczymy o swoje. Bo nie walczymy tylko o samorządność, nie walczymy tylko o demokrację, ale przede wszystkim walczymy o ludzką godność. I ta walka była, jest i będzie ponadczasowa. I nie poddamy się! Cała gmina zawsze razem!
Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem! Złodziej z ratusza! Wiśniewski złodziej z ratusza! Złodziej z ratusza! Wiśniewski złodziej z ratusza! Wiśniewski złodziej z ratusza! Nie oddamy żadnej wioski! Nie oddamy żadnej wioski! Nie oddamy żadnej wioski! Nie oddamy żadnej wioski! Nie oddamy! Wiśnia i jaki! Rosa do baki! Wiśnia i jaki! Rosa do baki! Wiśnia i jaki! Rosa do baki! Wiśnia i jaki! Rosa do baki!
Solidarność naszą bronią!
Naszych ziem nie ruszać! Złodzieje z ratusza! Naszych ziem nie ruszać! Wojewoda bez honoru! Wojewoda bez honoru! Wojewoda bez honoru! Wojewoda bez honoru! Obiecali ludzi słuchać!
Nie oddamy tożsamości! Nie oddamy
tożsamości! Nie oddamy tożsamości!
Wojewoda do dymisji!
Mamy nadzieję, że w tej opinii, którą wojewoda niedługo wyda, coś się zmieni. Może ten rok dał mu coś do zrozumienia. Może zrozumiał. Zobaczymy, przekonamy się już wkrótce. Jesteście w tej chwili jak jedna wielka rodzina. Jesteście wytrwali, cały czas walczycie o swoje. Nie poddacie się, ja dobrze o tym wiem. Pamiętajcie, że od waszej postawy, od tego, co wy zrobicie, zależeć będzie i wasz, i nasz przyszły byt. To, czy wszystkie miejscowości będą razem, czy cała gmina pod tym hasłem zawsze razem, będzie już wkrótce, zobaczymy. Jeżeli nie, poczekamy. My jesteśmy wytrwali. My jesteśmy ludzie ze wsi. Tak szybko się nie poddamy, żeby nie powiedzieć, że nie poddamy się nigdy. Wytrzymaliśmy już wiele. Wytrzymamy do końca tego rządu, jak trzeba będzie. Ale nasze będzie na górze, a nasze miejscowościami będą dalej wsiami. Niech to wreszcie zrozumieją i niech zaczną przyznawać się do błędów i odstępować od polityki zaboru i okupacji. Jesteśmy ludźmi, mamy swoje zdanie i niech to wreszcie uszanują. Dziękuję wam wszystkim, że tu jesteście. Dziękuję za poparcie. Dziękuję wszystkim obywatelom Opola, bez względu na to, pod jaką flagą czy pod jakim sztandarem przyszli. Jest środek tygodnia, jest czas, kiedy trzeba iść do rodziny, a oni są razem z nami. Nie pozwalają na to, aby ponad naszymi głowami ktoś decydował o naszym wspólnym bycie. Nie damy się, nie poddamy się. Czekamy na zmianę decyzji. Dziękuję jeszcze raz, że tu jesteście.
Cała gmina zawsze razem! Cała gmina zawsze razem!
Dzięki temu, że dzisiaj tu jesteście, pójdziecie do domu i powiecie wszystkim, którzy razem przez te 16 miesięcy z nami walczyli, że my jeszcze nie składamy broni, jeszcze będziemy walczyć, bo po prostu nie jesteśmy na przegranych. Niech pamiętają ci, co nas oszukali, wydarli nasze wioski siłą, tak jakby nam serca powyrywali, wydarli nas z gminy i niech pamiętają, że kiedyś przyjdzie sprawiedliwość i po prostu my wrócimy do gminy, a oni ze swoich stołków Jeżeli nie teraz, to jak się skończy kadencja, a myślę, że my w zgodzie będziemy dalej w gminie Dobrzeń Wielki żyć. I przekażcie ludziom, którzy mówią, czy to w Dobrzyniu, czy w Czarnowąsach, że jesteśmy podzieleni. Nie jesteśmy podzieleni, jedziemy w tym samym kierunku, bo walczymy o słuszną naszą sprawę.